Ankieta, którą wypełniali licealiści, była zatrważająca. Dlaczego? Dlatego, że co trzeci licealista, który ją uzupełniał, mówił, że największy ma problem z zastawianiem granic w seksie. O tym będzie ta rozmowa, nasze spotkanie. Kasiu, czy naprawdę to jest największy problem u młodych ludzi rozpoczynających życie seksualne? Mówienie nie w seksie.
To jest jeden z problemów. Myślę, że to już jest kolejny etap. Tak naprawdę pierwsze trudności występują już na etapie zapoznawania się <laughs> wzajemnie. To jest trudne w dzisiejszych czasach, żeby przełamać pewien wstyd, pewien opór i pokazać drugiej osobie, że jesteśmy nią zainteresowani. Nie wiemy, jak to zrobić w taki sposób, żeby ta osoba no, wiedziała, jakie my mamy zamiary.
Mhm.
Używamy do tego sposobów na zasadzie końskich zalotów, e, jakiegoś zaczepiania, czasami dotykania. Nie do końca wiemy tak naprawdę, jak te nasze emocje wyrazić. Więc to jest taki pierwszy punkt, e, który bym chciała tutaj podkreślić.
Czyli najpierw nie wiemy, jak powiedzieć tak, a potem nie wiemy, jak powiedzieć nie.
Tak.
Wiktoria, co, co tobie, możesz opowiedzieć więcej o tych badaniach? Co ciebie w nich najbardziej zaskoczyło? Co tam wyszło z takich rzeczy, których może nie, nie spodziewałaś, a może potwierdziły twoje osobiste doświadczenie? doświadczenia?
Ta kwestia mówienia nie, w ogóle stawiania granic i to jakby nie tylko w seksie, ale w ogóle w relacji, to faktycznie nawet nie tyle zaskoczyło, co raczej potwierdziło to, to co, co sądziłam po prostu, że, że faktycznie jakby młode osoby, młode dziewczyny mają z tym duży problem. No i niestety gdzieś tam to nie jest poruszane i to właśnie było wspominane w komentarzach, dlaczego ta edukacja seksualna powinna istnieć w szkole, że właśnie powinno się mówić o tym stawianiu granic, ale też respektowaniu tych granic, tak? Że właśnie o tym, co wspomniała Kasia, że jeśli ktoś mówi nie, to często bierzemy to właśnie zbyt personalnie i no, następuje nieodpowiednia reakcja i potem jakby taki ciąg przyczynowo-skutkowy, jak ktoś nieodpowiednio zareaguje, to potem my znowu boimy się mówić następnym razem nie.
Wiktorio, a powiedz mi, ty robiłaś te badania, a twoje osobiste doświadczenia również związane z mówieniem nie, kiedy to nie nie było uszanowane, nastąpiło potem? Czy to, czy to było wcześniej?
Nie, to, to, to było wcześniej. Tak, ja niestety spotkałam się z, z nieuszanowaniem moich, moich granic. No i tak, to, to było wcześniej, zanim, zanim zrobiłam te, te badania. Więc no, to było takie niemiłe potwierdzenie tego, że jakby inne osoby spotkały się z tym samym, co ja. Bo oczywiście <laughs> wolałabym jakby zaskoczyć się, mile zaskoczyć, że, że gdzieś tam jestem jakimś odosobnionym przypadkiem i, i to, co mnie spotkało, e, jakby nie, nie dotknęło nikogo innego.
Mhm.
E, no, ale niestety jakby widać, że nie jest, nie jest to problem właśnie odosobniony, tylko jest to coś, co niestety spotyka no, na co dzień młode dziewczyny.